Witam Was, dzieci, bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dla Was zajęcia nieco inne niż zwykle, ponieważ dzisiaj będą to zajęcia religii, katecheza. Będzie ona dotyczyła Wielkiego Tygodnia, czyli dni, które mamy właśnie w tym momencie przed sobą. Jak wiecie, dzieci, jak Wam już kiedyś opowiadałam, my obecnie mamy okres Wielkiego Postu. Zaczął on się w Środę Popielcową, o Środzie Popielcowej Wam opowiadałam i trwa aż do Wielkanocy. Natomiast co jest w trakcie tego Wielkiego Postu ważne, poza oczywiście tym, o czym my rozmawialiśmy już, czyli poza naszymi postanowieniami, poza tym, żeby starać się jak najbardziej ulepszyć swoje postępowanie, tak by oczyścić swoje serca, by się dobrze przygotować na święta wielkanocne. Poza tym wszystkim bardzo ważne są te ostatnie dni Wielkiego Postu, które zaczynają się w zasadzie lada chwilę. I ostatnie dni przed Wielkanocą, przed świętami Zmartwychwstania Pańskiego nazywane są Wielkim Tygodniem. I dzisiaj, dzieci, chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć, z czym się to wszystko wiąże, skąd wzięły się pewne wielkanocne tradycje oraz tradycje poprzedzające same święta, co my w tym momencie upamiętniamy, o czym powinniśmy wiedzieć, tym bardziej, że no niestety w tym roku nie będziemy mieli szansy na odświeżenie sobie tej wiedzy, ponieważ no, w kościołach wszystkie te nabożeństwa, o których ja będę dzisiaj opowiadała, w tym roku się odbywać po prostu nie będą. Ale żebyśmy wiedzieli, skąd w ogóle jest ta Wielkanoc, o czym powinniśmy pamiętać, co pewne rzeczy symbolizują, dlaczego w naszym koszyczku jest baranek, dlaczego mówimy, że jest święconka, skąd ta palemka. O tym wszystkim się dowiecie dzisiaj. I dzieci, jeżeli mówimy o Wielkim Tygodniu, to w pierwszej kolejności powinniśmy powiedzieć sobie o dniu, który będzie lada moment, o najbliższej niedzieli. Niedziela ta nosi nazwę Niedzieli Palmowej. Obchodzona ona jest na pamiątkę przybycia Jezusa do Jerozolimy. Jezus wjechał do Jerozolimy, do takiego miasta o nazwie Jerozolima, na osiołku i był pozdrawiany słowami Hosanna przez tamtejszych mieszkańców. Co oznaczają słowa Hosanna? To oznacza uwielbiajmy Jezusa, ponieważ dzieci, musicie wiedzieć, że Jezus był w tamtych czasach przez osoby, które podążały za Jego nauką, które Mu wierzyły, które wierzyły w to, co On głosi, był uznawany wręcz za króla i był po królewsku traktowany. Jezus przyjechał do Jerozolimy, gdzie był bardzo oczekiwany, wszyscy chcieli się z Jezusem spotkać i przyjęto go iście po królewsku. Ludzie kładli płaszcze na ziemi przed osiołkiem, na którym Jezus podążał, oraz kładli gałązki palmowe. Wtedy były to z prawdziwych palem. My u siebie u nas takie palmy nie rosną. Także my palemki tworzymy nieco inne, ale najpierw chciałabym Wam pokazać, jak to wydarzenie wyglądało. Skorzystam sobie tutaj z ilustracji, mam nadzieję, że dobrze widać, w Biblii. Popatrzcie, Jezus wjechał do Jerozolimy na osiołku. Ludzie mu się kłaniali, ludzie go pozdrawiali, kładli płaszcze przed nim na drodze, kładli palmy, traktowali go jak króla. Właśnie na pamiątkę tego my obchodzimy Niedzielę Palmową, która jest pierwszym dniem Wielkiego Tygodnia. I jako że, tak jak już powiedziałam, u nas takie normalne palmy nie rosną, my tworzymy własne palemki, które w Niedzielę Palmową w kościele są święcone wodą święconą. I palemki mogą wyglądać różnie. Ja mam tutaj zeszłoroczną palemkę, dlatego ona troszeczkę już jest obeschnięta, już ta zieleń nie jest taka soczysta. W naszych okolicach, na Opolszczyźnie, bardzo popularne są takie palemki, jak my tutaj widzimy, czyli wiązka bazi, gałązek wierzbowych, przyozdobiona czymś zielonym. U mnie to są akurat gałązki bukszpanu. Takie palemki zanosimy do kościoła, ksiądz święci je święconą wodą, przynosimy je do domu, ustawiamy czy wstawiamy w jakimś widocznym miejscu. I mają one nam przez cały czas przypominać o miłości do Jezusa i chronić nasze domostwo, nasz dom, naszą rodzinę przed wszystkim, co mogłoby złego nas spotkać. Na pamiątkę też tej podróży i wejścia do Jerozolimy Pana Jezusa organizowane są w Niedzielę Palmową procesje, czyli takie przejście łącznie z księdzem, z ministrantami wszystkich wiernych, wszystkich osób, które uczestniczą w tym momencie w kościele we mszy, taką procesją właśnie dookoła kościoła są tworzone, przeważnie dookoła kościoła, odbywają się właśnie w Niedzielę Palmową też takie procesje. Kolejnym ważnym dniem podczas Wielkiego Tygodnia jest Wielki Czwartek. Już zbliżamy się coraz bardziej do Wielkanocy samej, do Niedzieli Wielkanocnej, ale najpierw mamy Wielki Czwartek. Dzieci, podczas Wielkiego Czwartku Pan Jezus spotkał się na takiej ostatniej kolacji ze swoimi uczniami. Jak nazywali się jego uczniowie, już wiecie.
Byli to apostołowie, 12 najbliższych przyjaciół, najbliższych uczniów i pomocników Pana Jezusa, nazywanych apostołami. Spotkało się z Nim na takiej ostatniej, jak się okazało, pożegnalnej kolacji, dlatego jest ona nazywana ostatnią wieczerzą. I też dzieci, żebyśmy zobaczyli, jak to wydarzenie wyglądało. Mam dla Was przygotowaną taką ilustrację tu. Posłużę się też Biblią, z której wielokrotnie na zajęciach korzystałam. Tak, ostatnia wieczerza. W centrum widzimy Jezusa, otoczonego Jego uczniami. Jako ciekawostkę mogę Wam pokazać też obrazek, który przedstawia dokładnie to samo wydarzenie. Też ostatnia wieczerza. I tak, dzieci, właśnie w Wielki Czwartek odbyła się ostatnia wieczerza. Pan Jezus spotkał się ze swoimi przyjaciółmi i z nami Pan Jezus też chce się spotykać. Też jesteśmy Mu bliscy i chce być z nami na zawsze, dlatego na pamiątkę tego Jego ostatniego spotkania z Jego przyjaciółmi, my spotykamy się z Nim za każdym razem na mszy świętej. Msza święta jest właśnie taką pamiątką ostatniej wieczerzy. Wtedy możemy być najbliżej Pana Jezusa, ponieważ w Kościele znajduje się On pod postaciami chleba i wina. Pan Jezus właśnie podczas tej ostatniej wieczerzy przekazał swoim uczniom, że od tej pory będzie znajdował się blisko nich i blisko każdego człowieka pod dwoma postaciami: chleba, czyli hostii, takiego opłatka specjalnego, okrągłego, poświęconego, który można przyjmować podczas Komunii Świętej, oraz pod postacią wina. W ten właśnie sposób osoby, które przyjęły już pierwszą Komunię Świętą, mogą przyjmować Pana Jezusa do serca, mogą spotykać się z Nim podczas mszy świętej i przyjmować Go pod postacią chleba, czyli tej hostii, oraz wina do serca.
Co jeszcze jest ważne, jak chodzi o Wielki Czwartek? Dzieci, po ostatniej wieczerzy Pan Jezus udał się na modlitwę do ogrodu oliwnego. Było to dla niego takie miejsce skupienia, miejsce, w którym lubił rozmawiać z Panem Bogiem, ze swoim Ojcem. I niestety podczas przebywania na modlitwie Pan Jezus został pojmany i został zabrany na przesłuchanie. I na pamiątkę tego wydarzenia, dla upamiętnienia tego wydarzenia, ciało i krew, ciało Jezusa właśnie pod postacią tej hostii zostaje też zabrane z ołtarza, z tego głównego miejsca w kościele i przeniesione do tak zwanego ołtarza bocznego, zwanego też inaczej ciemnicą. Cały ołtarz zostaje rozebrany, zdejmuje się z niego kwiaty, zdejmuje się obrusy. Co jeszcze dzieje się wtedy w kościele? Milkną organy, milkną dzwony i nie odezwą się aż do momentu zmartwychwstania Pana Jezusa. Właśnie w ten sposób upamiętniamy te dość przykre wydarzenia. A tutaj mam dla Was taką ciekawostkę. W tym czasie w kościele zamiast dzwonków używane jest coś takiego przez ministrantów. Zaprezentuję. Dzieci, to jest kołatka. Właśnie od Wielkiego Czwartku przez Wielki Piątek, Wielką Sobotę używa się tylko czegoś takiego. Nie biją żadne dzwony, można używać jedynie kołatek. To się dzieje w Wielki Czwartek. Po Wielkim Czwartku następuje Wielki Piątek. Jest to, można powiedzieć, dzień taki najsmutniejszy podczas obchodów Wielkiego Tygodnia. Dzień pełen zadumy, ponieważ jest to dzień, w którym upamiętniamy drogę krzyżową oraz śmierć Pana Jezusa. I zanim przejdziemy do tego, co się działo podczas samej drogi krzyżowej, to ważne jest też, żebyście wiedzieli, dlaczego w ogóle Pan Jezus został na tą śmierć skazany, ponieważ On został przez Piłata na śmierć skazany, dlatego, że mówił o sobie, że jest królem. Tylko niestety ludzie go nie rozumieli. On sam mówił, że królestwo jego nie jest z tego świata. Chodziło mu o to, że jest królem nieba razem z Bogiem, z Ojcem. Ludzie nie rozumieli go. Ludzie myśleli, że będzie zagrażał, że będzie chciał odebrać władzę, dlatego skazano go, dlatego Jezusa skazano. Poniekąd dlatego, że go nie rozumiano, że się go bano, a tak naprawdę Pan Jezus wiedział, że oddaje swoje życie za nas, po to, żebyśmy my mogli żyć. Zrobił to z miłości do wszystkich ludzi. I jak to wszystko się odbywało? Mam tu taką małą książeczkę, która ukazuje nam wydarzenia drogi krzyżowej. I pokrótce opowiem Wam, co w tym czasie się działo. Dzieci, droga krzyżowa składa się z 14 stacji. Upamiętnia 14 takich najważniejszych wydarzeń od momentu skazania Pana Jezusa do momentu złożenia Go w grobie. I Pan Jezus po tym, jak już został skazany, musiał nieść ciężki krzyż. Nałożono mu na ramiona krzyż. Szedł z tym krzyżem w kierunku góry Golgoty. Wiele ciężkich wydarzeń spotkało go po drodze. Pod krzyżem upadał. Odbywały się spotkania, które były dla niego bardzo bolesne. Spotkał na przykład swoją matkę, Maryję. Było dla niego to i dla niej bardzo bolesne, bardzo nieprzyjemne wydarzenie, ponieważ wiedzieli, co Pana Jezusa już czeka. Były też momenty pokrzepiające. Na przykład Szymon z Cyreny pomógł Panu Jezusowi nieść krzyż. Nie chciał, by Jezus cierpiał sam. I wszystkie te wydarzenia doprowadziły do tego, że Pan Jezus został ukrzyżowany i na tym krzyżu zmarł na górze Golgocie. Wielki Piątek jest to właśnie dzień, kiedy my sobie te wydarzenia przypominamy i kiedy adorujemy krzyż. Tutaj mam krzyż. Wielki Piątek to jest dzień adoracji, czyli modlitwy przy krzyżu oraz dzień zadumy. Po Wielkim Piątku następuje Wielka Sobota.
Wielka Sobota to jest dzień, w którym w kościołach, już w zasadzie w Wielki Piątek, pojawia się tak zwany Boży Grób, czyli miejsce, do którego zostało złożone ciało Pana Jezusa. To tak naprawdę była taka skalna grota, tak kiedyś groby wyglądały, taka, można powiedzieć, jaskinia w skałach, która ciężkim głazem została przysłonięta. I wzór takiego grobu jest tworzony w każdym z kościołów i przez całą Wielką Sobotę trwamy na modlitwie właśnie przy Bożym Grobie. Przychodzi się do kościoła po to, żeby się zadumać, żeby się pomodlić przy Bożym Grobie właśnie. I w Wielką Sobotę obchodzone jest jeszcze jedno ważne wydarzenie, to już zdecydowanie bardziej radosne, ponieważ w Wielką Sobotę następuje święcenie pokarmów, czyli idzie się do kościoła z koszyczkiem, ze święconką i pokarmy, które zostaną spożyte podczas śniadania wielkanocnego, są wtedy święcone. Ja już Wam na takich normalnych zajęciach koszyczek ze święconką pokazywałam, ale teraz pokrótce opowiem Wam, dlaczego pewne z tych pokarmów właśnie w tym koszyczku się znajdują. Mamy tutaj baranka. Baranek to jest, tak jak już Wam wspominałam, symbol zmartwychwstałego Pana Jezusa. Mamy chleb i może być też inne pieczywo, ponieważ chleb jest takim podstawowym pożywieniem, jednym z najważniejszych. Przypomina on o tym, że o naszej wdzięczności do Pana Boga za to, że mamy co jeść, że mamy na naszych stołach pożywienie oraz jest umieszczany w tym koszyczku wielkanocnym, w tej święconce też po to, żeby nigdy nam pokarmu nie zabrakło. Mamy w koszyczku wielkanocnym jajka. Już Wam mówiłam, że jajka są symbolem nowego życia. Tak jak z jajeczka wykluwa się nowe stworzenie, nowy ptak, tak mają one nam przypominać o tym, że życie zawsze, że wszystko budzi się do życia i że w to życie musimy wierzyć. Mamy tutaj też wędlinę. Ja mam taką kiełbaskę. Wędlina jest oznaką tego, że pomału zbliżamy się do końca postu. Post często też wiąże się z niejedzeniem pokarmów mięsnych. Kiedy pościmy, nie jemy mięsa. To, że tutaj pojawia się wędlinka, oznacza, że post dobiega końca, że za chwilkę będziemy świętować i nie trzeba już będzie pościć. Mamy też tutaj sól.
Ponieważ kiedyś, w dzisiejszych czasach również, sól często używana jest do tego, żeby coś zakonserwować, żeby jedzenie się tak szybko nie zepsuło. I ta poświęcona sól też ma chronić nasze jedzenie od tego, żeby się nie psuło, ma chronić uprawy od zarazy, od zniszczenia, od przesuszenia, od nadmiaru słońca, od wszystkiego tego, co naszym pokarmom może zagrażać. Mamy w koszyczku wielkanocnym też na przykład chrzan. Chrzan, jak wiecie, jest takim dodatkiem dosyć ostrym, dosyć intensywnym w smaku. I chrzan ma nam przypominać o tym, że w życiu pojawiają się też trudne chwile i je też powinniśmy akceptować, że nie wszystko jest słodziuteńkie i pyszniuteńkie, mimo że chrzan jest pyszny, ale nie można go używać w nadmiarze. Tak samo w życiu naszym są trudne chwile, ale miejmy nadzieję, że nie będzie ich zbyt wiele. Dzieci, te ostatnie 3 dni, o których Wam mówiłam, czyli Wielki Czwartek, Wielki Piątek oraz Wielka Sobota, nazywane jeszcze są Triduum Paschalne. Te 3 dni to jest tak zwane Triduum Paschalne. I po Triduum Paschalnym następuje już Wielkanoc, czyli dzień Zmartwychwstania Pańskiego, Zmartwychwstania Pana Jezusa. I pozwólcie, dzieci, że w tej chwili ja przeczytam Wam fragment Pisma Świętego, który opowiada nam o tym, jak to się wydarzyło. O świcie pierwszego dnia tygodnia przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto powstało wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł przy nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby umarli. Anioł zaś przemówił do niewiast. Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. A idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom. Powstał z martwych. Pospiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: Witajcie! One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą.
Czyli dzieci, w niedzielę, jak już dowiedzieliśmy się z tego fragmentu Pisma Świętego, w niedzielę wczesnym rankiem okazało się, że grób Jezusa jest pusty. Kamień był odsunięty, w środku zostały tylko płótna, którymi Jezus był owinięty, a samego Jezusa już tam nie było. Odkryły to Maria Magdalena i druga Maria, które chciały podejść do grobu. Anioł, którego spotkały przy wejściu do grobu, powiedział im, że nie powinny się bać, ponieważ Pan Jezus zmartwychwstał. Jezus pokonał śmierć. Ja Wam już kiedyś mówiłam, że każdy z nas składa się z ciała oraz z duszy, która jest nieśmiertelna, która będzie żyła na zawsze. Pan Jezus sprawił, że oprócz tego, że Jego dusza przeżyła, to na świat wróciło też Jego ciało. Zmartwychwstał całkowicie, odwiedził swoich uczniów, pokazał im się w całej okazałości, pokonał śmierć. To jest największy cud, jakiego Pan Jezus dokonał. I my właśnie w trakcie Wielkiej Nocy upamiętniamy to wydarzenie, to bardzo ważne wydarzenie. Jeżeli ktoś z Was był kiedyś w kościele na takiej wczesnoporannej mszy nazywanej rezurekcją, to wiecie, że podczas tej mszy bardzo często można usłyszeć zawołanie Alleluja. I jest to taki okrzyk radości na cześć właśnie zmartwychwstałego Pana Jezusa. W kościele zobaczyć można też symbole zmartwychwstania. Jest to paschał. Ja tutaj mam taką miniaturową wersję paschału. Paschał to jest taka, prawdziwy paschał to jest taka bardzo duża świeca, która pali się w kościele przez cały rok i jej płomień ma rozganiać mrok, rozganiać ciemność, tak samo jak Pan Jezus odgonił śmierć. Jej płomień pokonuje ciemność, tak jak Pan Jezus pokonał śmierć. Innym symbolem zmartwychwstania, który możemy zobaczyć w kościele, jest właśnie figura Pana Jezusa zmartwychwstałego. Jest ona przedstawiana w ten sposób.
W odświętnych szatach, z uniesioną w zwycięskim geście też ręką i właśnie z chorągiewką, z krzyżykiem. To jest figura Pana Jezusa Zmartwychwstałego i właśnie te symbole w Kościele można zobaczyć. Od rezurekcji, od mszy ogłaszającej zmartwychwstanie Pana Jezusa, do kościoła wraca śpiew razem z dźwiękiem organ, biją znowu dzwony, słychać radosne alleluja, a my w domach możemy się cieszyć z tego właśnie, że Pan Jezus zmartwychwstał, że dokonał takiego największego cudu. Możemy dzielić się tymi poświęconymi pokarmami i wspólnie spędzać te piękne święta z rodziną. Mam nadzieję, dzieci, że Wam taką tajemnicę Wielkanocy, tajemnicę zmartwychwstania oraz tego, co się działo przed nim, pokrótce przybliżyłam, więc jeżeli zasiądziecie do wielkanocnego stołu, będziecie już wiedzieli, dlaczego my w ogóle takie święta obchodzimy i co pewne rzeczy oznaczają. Tymczasem ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia ponownie.